Daleki jestem od stronnictwa, oceny oraz narzucania innym mojego punktu widzenia, jednak ten rytuał jest ewidentnym narzędziem programowania na poczucie winy i nie da się tego podważyć. No kto z nas nie pamięta właśnie tego rytuału, yy, właśnie cyklicznych yy, obrzędów co niedzielę, co niektórzy chodzili jeszcze w tygodniu do kościoła i pewnie też yy, są, jest wielu osób, które uczestniczy parę razy na msze, tak zwane święte, i tak stuka się w tą grasicę, mówiąc sobie, że to ich wina. No, dla mnie to jest niepodważalny dowód na to, jak, jak nasze ciało, które jest stworzone w dużej mierze, w większości z wody, które ma właściwości programowania, naładowuje się tą energią i tymi słowami, tymi impulsami, które, tymi falami, które niosą w sobie te wibracje i zapisany na nich tekst moja wina. I w takim poczuciu właśnie większość ludzi przeżywa swoje życie w zlęknieniu, w strachu, a wiemy, czym jest lęk, strach, stres. To powoduje nasze złe poczucie i prowadzi w konsekwencji do chorób. I później mamy takie wyobrażenie życia, że urodzimy się po to, aby zachorować tak naprawdę i umrzeć. A chodzi o to, żeby być szczęśliwym, a osoba szczęśliwa nie żyje w poczuciu winy i jest zdrowa z tego powodu.
Nina. Tego w szkole ci nie powiedzą.